Na północy Norwegii mieszka Mariola. Mariola jest Polką i Mariola ma 100 owiec. I dzisiaj Mariola napisała mi taką historię, jak to owieczki jej pouciekały, wystraszywszy się drona. I cały czas do niej zachęcam ją do tego, żeby pokazała, jak te owce się tam hoduje. To jest wyspa, to jest dzicz kompletna. Jest ona, jej rodzina i owieczki. Mówię, że ludzie lubią takie rzeczy, nie? Takie, żeby pokazać, jak co działa i jak wygląda codzienna praca. W związku z tym postanowiłem, że wam pokażę, jak to u mnie wygląda. Troszeczkę, żeby zachęcić Mariolę, a troszeczkę, żeby zachęcić was. Także jedziemy. Chodź tutaj! Chodź, chodź! Weźmiemy Nutkę ze sobą. Chodź, pójdziesz ze mną, tak? Siadaj. Okej, idziemy. O! To usiadłem. Dobra, chodź Nuta, idziemy. Chodź, chodź. No, jesteśmy. Ach. Jak kupiliśmy Solhaug, to to pole było tak zarośnięte, że nie dało się tu niczym wjechać. W żadnym miejscu, kompletnie. Ale było tak zarośnięte, <laughs> że nie zauważyliśmy tego budynku. Wyobrażacie sobie? Jak można nie zauważyć? Kurde, to nie jest wychodek, nie? To było tak zarośnięte, że nie było go widać. Kompletnie. Przyjechaliśmy tutaj, obejrzeliśmy budynek, ten, hytę po drugiej stronie, całą szkołę, a tego budynku nie było widać.
<laughs> Ja no w sumie z tej perspektywy może łatwiej sobie to wyobrazić, że było tak zarośnięte, ale nawet dachu, nic, kompletnie. Tutaj takie krzaczory były i na całym polu. Dobra, a dzisiaj co robię? Dzisiaj kontynuuję walkę z pniakiem. Już wyciąłem jedno drzewo. Przyszedł do mnie sąsiad, Kenneth, i powiedział, robimy plac dla dzieci. Jak się zgadzasz, możemy na tym polu zrobić taki otwarty dla wszystkich plac zabaw dla dzieci. No i wpadłem na taki pomysł, się strasznie podobało, żeby dookoła tego drzewa zrobić taką okrągłą ławkę, żeby sobie można było posiedzieć i popatrzeć na te dzieciaki. No ale tutaj było drugie drzewo, które mi nie bardzo w tym planie pasowało i trochę też blokowało to pierwsze drzewo, więc trzeba było je wyciąć, a teraz wypalam pniak. Czyli wstawiłem sobie beczkę taką rozciętą z dwóch stron. Tu jest wlot powietrza i tak na szybkości wypala się. Tak, a to jest pole, które przez wiele, wiele miesięcy doprowadzaliśmy do porządku. Bardzo długo to trwało, żeby wyglądało to tak, jak wygląda. Tam przez krzaki widać przedszkole dawne. Kupiono to niedawno. Bardzo duży remont idzie. Bardzo fajnie. Coraz piękniej w okolicy. No i my też staramy się robić coraz ładniej, żeby tu było po prostu przyjemnie. A to jest nasza szkoła, czyli nasz dom. Nuta, chodź. Chodź, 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 chodź. Całe takie życie spokojne tutaj i dobre. Mariola, nagrywaj o owieczkach. Cześć.